Benny Hinn jest jednym z najbardziej wpływowych kaznodziei w historii.
Benny Hinn is one of the most influential preachers to have ever lived. He's known for his miracles, supposedly healing Evander Holyfield of his heart condition, right?
Znany z cudów, podobno uzdrowił chore serce Evandera Holyfielda, boksera, któremu Mike Tyson odgryzł ucho.
That's the boxer who Mike Tyson bit his ear off.
Bóg naprawia serce Holyfielda.
Slaying people in the spirit. He's well known for this, very well known for this.
Jest znany z tego, że ludzie padają pod mocą w jego obecności. Siebie samego nazywa apostołem i ewangelistą i mówi, że przyprowadził wiele osób do Chrystusa.
He's also known and calls himself an apostle and an evangelist, saying he's led many, many, many people to Christ. But I've looked into him, and I think he's a very bad man.
Przyjrzałem mu się jednak i myślę, że to bardzo zły człowiek.
I'm not exaggerating.
Nie przesadzam, bardzo, bardzo zły.
I think he's a very, very bad man. Today, I'm gonna share with you the evidence that makes me think that he's a bad man.
Pokażę wam dowody, które mnie o tym przekonują. Moim zdaniem są one wystarczające, by w sprawiedliwym świecie Hinn trafił do więzienia.
What I'm about to show you, I think, in a just world, would land him in prison.
Wysłuchaj mnie, zwłaszcza jeśli jesteś zwolennikiem Hinna.
Please hear me out now, especially if you're a Benny Hinn supporter.
Nie atakuję cię, ten materiał jest dla ciebie.
I'm not attacking you. This video is for you. I hope you'll, you'll realize I'm not just gonna share my conclusions or my guesses here.
Mam nadzieję, że zdasz sobie z tego sprawę. Podzielę się swoimi spostrzeżeniami i wnioskami, przedstawię moją interpretację, a ty sam przemyślisz to, co usłyszałeś.
I'll share some thoughts I have, how, how I interpret things, but you can think it through yourself, 'cause I'm gonna share you, with you the actual footage, the video footage, the records, the claims, the evidence that makes me think these things.
Pokażę wam prawdziwe klipy, podzielę się słowami Hinna oraz innymi dowodami na jego winę.
Today, I'm gonna give you ten areas of major concern about Benny Hinn.
Podam wam dziesięć najważniejszych obszarów budzących poważne obawy co do Benny'ego Hinna.
And guys, there's gonna be timestamps so you can work your way through the video and find what you need exactly.
W opisie będą znaczniki czasowe do każdego z nich, żebyście mogli znaleźć.
Today, I'm gonna show you a ton of video footage that I think shows Benny Hinn's false prophecies, not just in the past, but very recent false prophecies, provably false.
Pokażę mnóstwo nagrań wideo ukazujących jego moim zdaniem fałszywe proroctwa. Nie tylko z dalekiej przeszłości, ale również niedawne fałszywe proroctwa, co można udowodnić.
Horrible lies, him manipulating people, physically hurting people in ways that will curl your toes.
Okropne kłamstwa, manipulowanie ludźmi, zadawanie im fizycznego bólu w sposób, który przyprawia o zawrót głowy.
I would call it assault personally. How his slain in the spirit stuff actually works, at least my opinion on that, and more.
Osobiście nazwałbym to napaścią. Powiem, jak moim zdaniem działa jego padanie w duchu i inne zjawiska.
From the nineteen nineties up until last week, there are victims of Benny Hinn, and I dedicate this video to those victims.
Od lat dziewięćdziesiątych aż do ubiegłego tygodnia wiele osób padło jego ofiarą. Im dedykuję to nagranie, ono jest właśnie dla nich i o nich, bo chcę, by poszkodowanych było coraz mniej.
This is for the victims of Benny Hinn. It's about the victims of Benny Hinn, and I want there to be less victims of Benny Hinn.